Siema, z tej strony ukuj7. Witam was w nowym sezonie. Zaczynamy oczywiście. No właśnie. Wiecie, kto ja jestem? Oczywiście jestem ukuj7. Jak widzicie. Ale mam lagi, kurczę. Może to się poprawi w ciągu. Muszę zabić owce 3. Mam lagi. Kurde. Przepraszam za słownictwo. Mam włączone skrzynie bonusowe, może jakąś znajdziemy. Tam chyba była. No tam jest. To jest moja skrzynia. Wypad. O no Boże, jakie lagi. Słuchajcie, jak będą nadal takie lagi, to ja po prostu nie będę nagrywał. Po prostu nie mam siły na te lagi. Fajnie, fajnie, że są te skrzynie bonusowe, bo mogę sobie coś wybudować z nim. Aż dziwne, że nie ma pochodni. Ale skrzynkę wezmę. I słuchajcie, mam takie pytanie do was. Gdzie się usadowić? Na górze? Tam w jaskini tam? Czy tutaj na tym placu tutaj? Koło wody i tak dalej. Tutaj jest tak piękna miejscówka. Tam są drzewa. Tutaj budujemy. Tu już postawię sobie skrzynkę, żebym wiedział. O boju. Teraz będę robił. Widzicie te lagi? Musimy zdążyć przed pierwszą nocą. Czy no i nie jestem przygotowany, nie mam mieczyka. Tak za bardzo mi się nie chce budować. Okej, idziemy rąbać drewno.
Może znajdziemy świnki. Będzie super. Szkoda, że pochodni tutaj węgla nie ma. Może znajdę. Widzi mi się taki mod, który jak uderzy się, to wszystko leci na dół. Potrzebuję dużo drewna. Stak wystarczy chyba, nie? No nie wiem, czy zdążę. Mam takie pytanie do was. Czy słyszycie takie dziwny dźwięk, jak gadam do was? Nie mój głos, tylko coś innego. Bo się tak dziwię i... Turu, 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 turu. Będziemy mieli jeden stak. Zakładam go ze drzewko. Teraz mi się najbardziej by przydała świnka. Mam nadzieję, że tu nie ma endermanów. Ja się tak naprawdę ja się nie boję, tylko wiecie, nie chcę, żeby mnie pozabijały w pierwszą noc. Więc wiecie. Chyba jeszcze jedno. To będzie najlepiej. Mam nadzieję, że wystarczy drewna na mieczek. Zrobię taki deszek tutaj. Ojej, jakie lagi. Mam nadzieję, że takich lagów nie widzicie, co ja tu mam. Mam nadzieję. Jeszcze crafting.
Mam nadzieję... Oj, co ja robię? Mam nadzieję, że wam się podoba. Będzie podobała ta seria. Oczywiście proszę o łapkę w górę. O subskrypcję, to najważniejsze. Ale słuchajcie, ja was nie zmuszam do subskrypcji. Jak nie chcecie, to nie. Ja was po prostu nie zmuszam. <sighs> Nie wystarczy. Dobra, kopiemy. Może coś znajdziemy. No. Gdzie to? No kurczę, nie mam kilofu. Chyba. Nie pomyślałem. Kurczę blade. Jakie mam szczęście. Szybko! Nie chcę, żeby noc została. Żartuję, przecież jeszcze do końca dnia, jeszcze dużo, dużo, dużo. Tak naprawdę nie chcę, żeby mnie zabili. <laughs> Już tam mówiłem, oczywiście. Może już niedługo, ale na razie to jest początkowa gra. Oj. Jeszcze dużo, dużo rzeczy. Okej. Muszę sobie to okupić.
Wystarczy? Wystarczy. Okej, możemy kopać żelazo. Czy wydaje, czy ciemno się robi? Taki domek na pierwszą noc. Smażenie. Okej. Znowuż jestem. Nakręciłem już 10 minut. I dlatego mam nadzieję, że gości nie będziemy mieli dzisiaj. Musicie wiedzieć, jakie pewnie. To nie jest zbyt ważne. No mam nadzieję, że nic nie będzie. Okej. Ja się z wami żegnam. Bym mógł dłużej kręcić, tylko limit na YouTube. Koniec. Ja się z wami żegnam. Proszę o subskrypcję. I proszę łapki w górę dla Ukuja7. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.